Cześć wszystkim, e, to znowu ja. E, Dzisiaj chciałabym e, pokazać Wam oto takie cudeńka. Od razu jak je zobaczyłam, skojarzyłam sobie z moją pracą. Pracuję na co dzień z dziećmi, więc idealne na dzień kropki. <laughs> Są takie dosyć pozytywne, powiedziałabym, mimo tego, że są czarne, ale gdzieś tam te kropki dodają im uroku. E, oczywiście e, jest to produkt Orirose, e, rozmiar L na X L. E, i w sumie jak, e, nie wiem dlaczego je zamówiłam akurat w takim rozmiarze, ale e, jak je zobaczyłam, to e, stwierdziłam, że na pewno w nich utonę, ale e, udało się i powiem Wam szczerze mówiąc, że mimo tego, że noszę M-kę na co dzień, wydają się być idealne. E, Dobra, e, więc jeżeli chodzi o same rajstopy, e, są dosyć elastyczne i grube, e, raczej nie prześwitujące, bardzo ładnie przylegają do e, nóg. E, Kropki są nieco wypukłe, taki powiedzmy efekt trzy D trochę, taki minimalnie, nie wiem, czy to będzie widać, ale są to raczej takie żywe kolory. Bardzo fajnie to wygląda i raczej rajstopy idealne do takich, nie wiem, stonowanych spódnic, sukienek, ubrań ogólnie, ponieważ one same w sobie są taką ozdobą, tak mi się wydaje. No rajstopy akurat nie mają klinu, te kropki są no wysoko, wysoko. No i niestety nie mają wzmocnień na palcach. No jak sami wiecie, mogą niestety u mnie skończyć marnie, ale mam ogromną nadzieję, że jakoś im się uda, ponieważ są dosyć grube, elastyczne, są bardzo miłe przede wszystkim w dotyku, bardzo fajnie je się nosi, także polecam, szczególnie za tą cenę. No mówię, dla, dla nauczycielek to byłoby idealne. Co jeszcze mogę powiedzieć na ich temat? No kolory sami widzicie, tak, raczej produkt wielokolorowy. Mi się podobają, jakoś tak e, przykuwają uwagę e, w fajny sposób, taki pozytywny, więc polecam. Pa!